Wiesz co, ten zo- nie jesteś przywiązany do tego zombie, jak cię gryzie w plecy, prawda?
Nie, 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 nie. Możesz go zabić, pozwalam ci.
Tak też zrobiłem.
Dziękuję. Defiler. Wow.
No co jest to? What? Czemu w niego nie trafiam? Wow, crapo. Pamiętaj, czyli coś nie wychodzi, to znaczy, że używasz za małej ilości granatów. Chociaż jest to, jest to rodzaj um, tej rady, który nie nadaje się specjalnie na randkę, więc...
No niestety.
No, for crap sakes. A,
Ups, nie to.
wracaj, głupcze. Oh, never mind. Here, hold this. Hmm. Hey.
Qui.
Szybko, szybko. Bounty board.
Mam nadzieję, że na Bounty Board jest coś ciekawego.
Dostałem s... Dost... Leave it to the professionals.
Ooh, yeah. Find some information about what happened to the Zealot. Okej, okej.
O, znalazłem snajperkę o nieco mniejszym damage'u, ale za to większej celności i szyb szybciej strzela i ma więcej e, naboi w magazynku. Don't mind if I do. Hyperion.
No tak.
Właśnie, zobaczmy, czy nie ma czegoś... Tak, ponoć Hyperion ma najlepsze broń.
E, właśnie, ile ma obrażeń?
Najlepszą broń. E, dwieście czterdzieści parę.
To tutaj coś mam dla ciebie lepszego. Proszę.
Let me see.
No więc właśnie.
Hmm. Mówiłem, że cię kocham?
<laughs> Tak, mówiłeś. Ale możesz jeszcze powtarzać.
To powiem to jeszcze raz. Kocham cię.
Cieszę się.
Dobra, um, to jest chyba jedna z najwyższych celności, jakie widziałem w snajperkach.
<laughs>
Ta snajperka masz teraz. Którą mam teraz, co, co mi ją dałaś. Mam o wiele mniejszy attack speed, ale I can live with that.
Yep.
Bum. Bum.
Uh, Ned's Bleeding Heart Infirmary. Tak.
Tutaj, jestem koło niej.
Tak, tak, właśnie tak czytam sobie, tutaj jest. Widzę, że te trupojady mordujesz.
No.
W sumie to można by je nazwać nawet ścierwojadami.
Bardzo tak gotikowo.
No. Zresztą nie tylko gotikowo, bo ścierwojady są na przykład też jeszcze w Diablo dwa.
A tak, faktycznie. Rację masz.
I pewnie jeszcze w niejednej innej grze, więc... I w każdej wyglądają inaczej.
Aczkolwiek te ścierwojady z Gotikiem najbardziej zapadły w pamięć, bo można je zabić, później zjeść z nich mięso.
Tak, to są przerośnięte kurczaki.
Nie. To wyglądają jak takie, takie, jak te, te praptaki, wiesz, te, które były w czasie dominacji ptaków, naj, największe drapieżniki, wiesz.
Moa?
No właśnie. Trochę jak to, trochę mi to przypomina, przypominało, szczególnie te z Gothica trójki, z tym, które miały pióra faktycznie wtedy.
O. No to możliwe, że rzeczywiście.
Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. I failed.
Ups.
Tak mocno sfailowałem, że musiałem wyżyć się na kupie trup, tak, kup, kupie kości.
Och wel, bywa. O, uwaga, uwaga, uwaga.
Widzę, strzelam. Są małe grupki tego tutaj latają.
Yeah. Oh yeah.
Może ci trochę pomogę z tym. Zawsze jest łatwiej kogoś opędzać od tych ptaszorów, niż samemu się od nich, od nich opędzać.
Znaczy, generalnie rzecz biorąc, ja po prostu mam broń w tej chwili, która wolno się przeładowuje. Jakby się przeładowywała szybciej, to bym nie miała z tego tytułu żadnych problemów. Bo wszystko sprowadza się po prostu do tego, że ja do nich strzelam, nie trafiam, one na mnie pikują, a ja muszę przeładować. E, wyszłam po prostu z wprawy, bo dawno nie polowałam na raki.
Mhm. No. No cóż, kolejna lokacja.
Generaly Hospital. Co to za nazwa?
No bo jest General Hospital, nie?
To
General Hospital to jest raczej zachęcająco, no bo chodzi, chodzi o hospital.
przeważnie...
Hospital to jest w sensie, że hospitality. To jest na tej zasadzie. No tu jest, tu jest buda z amunicją ogólnie, nie?
A, gra słowna, mówiąc krótko.
Tak. Hmm.
Dobra, z tym karabinem czuję się upośledzona.
Herp derp.
Ja.
Dobra.
Dobra, co ja sobie za krzywdę zrobiłam może raczej? A nie, nie zrobiłam sobie żadnej. Jej.
O, w mordę. Wiesz, ile criticalem sieknąłem zombiakowi?
Ile?
Ponad trzy tysiące.
U, słodko. Ło. Widzę, że zdetonowałeś Tanksteina. Nie, przepraszam, Suicide.
Eee, Suicide Zombie.
No tak, teraz Suicide będzie biegał sobie z beczką.
Tak, strzelił mu w nogę, przewrócił się wybuch. Uh-oh.
To bolało.
Hadzia. Jak śmiesz na mnie żygać, ja ci dam. Ty nędzny głupcze. Pokaż mordę.
Oh yeah.
O, już chciałem mu... Poczekaj, myślałem, że poczekam aż wiesz, aż zacznie spróbować na mnie żygać. Wtedy po prostu go strzelę w ryj.
Też opcja.
Ale...
Ale zrobiłam mu kuku trochę wcześniej.
Nie zdążyłeś go zabić. Kuku to trochę mało powiedziane. Ostrzeliłeś mu witalne elementy ciała.
Wszystko.
Okej, popatrzmy, co my tu mamy.
To nie Mass Effect, nie strzelałam mu w krocze.
Uh, you made me feel uh, uh, not at ease.
W Mass Effectie na żołnierzy Cerberusa poluje, strzelając im w krocze.
Muszę...
<laughs> Najłatwiejszy dla mnie cel.
No właśnie, im strzelam w głowę. Dobrze, że żaden z nich nie jest Duke'em Nukem. Wiesz, I got balls of steel.
Yeah.
Oh, seriously. No co do...
E, po co ja to zrobiłam?
Uh-oh. Nie wiem. Bo możesz?
Nie, prawdopodobnie dlatego, że spudłowałam w klawisz.
O Boże. Każdemu, kto się do tej pory dziwił, czemu W strzela mało headshotów, oto macie odpowiedź.
<laughs>
Jeżeli nie jest w stanie trafić w klawisz, czy ma statyczny na klawiaturze, to co dopiero w łeb, czy jakiejś istoty.
No więc właśnie, to jest bardzo trafne uzasadnienie tego.
Stan rzeczy.
I ta osoba gra w shootery.
Też czasami mi się zdarza trafić headshota, ale jest to przypadkowe. Mocno losowe. To jest tak samo jak ty masz częstotliwość strzału, jak następuje koniunkcja sfer, to ja mam ten, częstotliwość trafiania w głowę, mniej więcej podobną jak występowanie koniunkcji sfer.
Eee, czy, czy, czy oglądałaś może e, taki film jak Liga Niezwykłych Dżentelmenów?
Nie.
Było tam taka, było, co bardzo mi przypomniało się w tym momencie, bo jedna postać była tam grana przez Seana Connery, a druga przez jakiegoś tam, nie pamiętam kogo, nieważne, nieistotne. E, no, kurde, nie mogę tutaj skoczyć. I e, ten e, powiedział, że ten, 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 ten gość, którego grał Sean Connery, to jest jakiś jakby stary ten, stary wymiatacz. Nie?
Mhm.
I on powiedział do niego w tym momencie, w tym momencie, że e, znam te, twój typ, e, wy, wy, wy to jesteś tak zwany American Style Shooting, czyli wystrzel tysiąc pocisków, licz, że jeden trafi. A tamten właśnie preferował strzelić raz, a porządnie.
Bywa.
I dokładnie to samo porównanie.
Dobra. Eee... O. Wow.
Nie.
I'm strafing!
Po prostu to, ta snajperka to jest moja druga miłość w tym momencie.
Słodko. No widzisz.
Nie wiem, jaka będzie musiała być następna, żebym ją wymienił. Po prostu precyzja tego jest...
Ludgun!
O, biegnę.
Nie to.
To, to ja na chwileczkę wychodzę z, z tego, ze stanu zachwytu i lecę ci pomóc. Ja nie widzę go łba.
No bo mu skrzynka zasłania.
F F S.
No.
Coś mi żygnęło w plecy i mnie spowolniło. Tylko jednego criticala zdążę mu sprzedać. Coś ciekawego?
I granaty.
O, coś ciekawego. E, Violent Savior, hallelujah. <laughs>
X.
Unikalny przedmiot, S M G, e, z regeneracją amunicji.
O, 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 o.
Tylko że ma... Damage ma szajsawy, ale ma regenerację amunicji, więc możesz go nieść po prostu. I kiedy wiesz, idziesz i nic nie robisz, to sobie go bierzesz, żeby ci regenerowała amunicję.
Właśnie też taki, taki, taki mam pomysł na życie z nim.
Bo damage to ma
No.
gdzieś między słaby a do bani.
Zważywszy na fakt, że krzywda mi się dzieje w momencie, kiedy używam ostatnio rakietnicy, to sobie po prostu poużywam troszeczkę też tego regenerującego mi amunicję S M G.
Nie, nie zdążyłem.
Ale Violent Savior i opis Hallelujah.
No, generalnie rzecz biorąc, tworząc tę grę, Gearbox Software okazało się być firmą, która ma specyficzne poczucie humoru.
No. No właśnie mi się podoba.
Tak. I co najważniejsze, okazało się, że w ogóle mają poczucie humoru. To jest in plus. Bo są też takie firmy produkujące gry, które poczucia humoru nie mają za grosz.
<laughs> Ale i tak można sobie z nich zrobić z nich jaja.
Tak, ale oni i tak tego nie zrozumieją. To jest smutne.
Czy wiesz, no... To, że kiepsko tworzą gry, nie znaczy, że są idiotami, no.
Ale wiesz, no, <laughs> jak się stworzy kiepską grę, to też trzeba mieć jaja, żeby przyznać, że pewne elementy w niej były kiepskie. Pan Casey Hudson na przykład z BioWare twierdzi, że zakończenie Mass Effecta trójki jest świetne.
True.
To jest w końcu jego autorstwa. Poniekąd. A jest tak naprawdę fatalne. To jest najgorsze zakończenie.
Tak, to jest jedyne zakończenie, które, o którym słyszałem, że ludzie e, zaczynają tworzyć teorię na jego temat, żeby tylko nie, nie było to, co faktycznie zostało im przedstawione.
Tak. Szczerze powiem, że ja też byłam ostro za teorią indoktrynacji. I bardzo, bardzo chciałam, żeby to D L C rozwinęło te kwestie.
No, to było bardzo fajne.
To byłoby fantastyczne. Gdyby załatali jeszcze te dziury, które ludzie wytykali. Na przykład Smartboy, taki użytkownik YouTube'a. Bardzo ewidentnie niemalże wytykał błędy, oczywiste błędy logiczne, dziury w fabule.
O, o, patrz, czekaj, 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 coś tutaj jest. Przerwało mi go.
Okej.
Hmm. To to było z tym, że... E, e, jak to się nazywa? E, z tym, e, że wspomaga się whisky, które zostało mu w tej? W...
Nie wiem nic, chodźmy.
No kurde, no, lubię akurat tego gościa, bo ma fajny głos, taki, taki irlandzki, irlandzki akcent, nie?
Chyba tak, takie mam wrażenie. Au. Dobrze, fajnie, że widzisz Health Vial, ale ja go nie widzę. Okej, już.
O, torso.
For fuck's sakes.
Tum, turum, tum, tum.
Przed chwilą machnąłem o jeden raz za dużo maczetą i gdyby gra zadziałała jej tak jak powinno być fizycznie, to bym rozciął ten mózg wypadający z głowy zombiaka w pół.
Bywa. Można i tak.
A gdybym miał kij baseballowy, to bym go odbił. Ta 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 ta.
Oh yeah.
Pamiętaj, że lepiej go zabić, zanim się zrage'uje.
No. Where is Skag? Była Skagzilla.
Robię enrage'a. Jest, leży.
Yeah.
No, jakiś artefakt dla Siren oczywiście.
Oh yeah.
Bo czemu dla mnie?
Pewnie nie będę mogła go użyć, bo mam za niski level, czy coś ten deseń.
No, no czekaj, sprawdzę w ogóle, co ja tutaj złapałem, bo przy tak wziąłem broń do łapy od razu. Co to jest?
To nie zmienia tego, że kurczę, tym razem poszło bardzo szybko.
No, nie dał się, nie daliśmy mu się enrage'nąć.
<laughs> Dalej na ziemi leży jego kapelusz. <laughs>
Tak, wiem. Pierwsza rzecz, na którą zwróciłem uwagę. Hmm. Aha, to, to, to jest to, czego użyłem wcześniej.
No, ale stworzenie potwora, który nazywa się Wereskag, moim zdaniem jest fajnym pomysłem.
No, z... Tak, Skagołak zdecydowanie jest jeden z lepszych pomysłów tego D L C. W ogóle to jest chyba najlepszy D L C do tego. Pod, pod względem pomysłów.
I jest przede wszystkim śmieszne, jest na wesoło.
Eee... Mhm. O, skrzyneczka.
Jest tutaj cała masa takich właśnie smaczków.
E, shotgun żółty.
Ja shotgunów nie używam.
A ja używam.
No to miłej zabawy.
Don't mind if I do. Nie mam mniej damage'u, ale i tak mi się bardziej podoba. No, całą resztę, całą resztę statów mam nieco wyższą. Teraz trzeba znaleźć e, antidotum. Gdzie? Na śmietniku.
O!
Sofanech.
Znalazłam y, przedmiot questowy do There might be some side effects.
No tak, o, właśnie cały czas o tym mówię. Miło, że mnie słuchasz.
Nie, bo skupiłam się na tym, że...
<laughs> Na grzebieniu w śmieciach, wiem, wiem, wiem.
Tak. <laughs>
Nie walcz z tym, wiem.
No i tak grzebię sobie, grzebię i nagle o, przedmiot questowy.
Eee...